Cześć wszystkim. Widzimy się ponownie. Tym razem nie jest to wypad weekendowy. Mamy środek tygodnia. Mam urlop, więc <laughs> wykorzystuję i troszeczkę sobie buszuję po lesie i nie tylko. Miałem już wypadzik taki mały no, parę dni temu. Niestety nie wziąłem kamery, bo to był taki rekonesans godzinny. No i szkoda, bo trafiło się sreberko malutkie. Także jestem zadowolony, bo odkułem się <laughs> po tym ostatnim wypadzie, który, no nie oszukujmy się, w fanty nie obfitował. Ale mam nadzieję, że dzisiaj to nadrobimy. Wspiera mnie żona, także spakujemy się, zabieramy sprzęt i ruszamy w teren do pierwszego dołka. Po dłuższej chwili trafiliśmy na pierwszy sygnał. No, jakieś pewnie alu tak wygląda, ale kopiemy. No i po wyjęciu okazało się, że to jest jakiś bliżej niezidentyfikowany obiekt. Nie wiem, jakiś stop czegoś. Zbliżamy się pomału do zrębu. Tutaj po drodze raczej sygnałów za dużo nie było, więc nie było co pokazać. Ale przeszukamy ten zrąb. Zobaczymy. Jeżeli nic nie wyjdzie, to się przenoszę dalej na taką starą drogę, którą no już tam kiedyś sprawdzałem, ale za każdym razem coś tam wychodziło. A więc patrzcie, taki mamy teren tutaj do przeszukania. Zobaczymy, może coś wyjdzie. No i pierwszy sygnał na, na zrębie. I wygląda mi to na monetę, ale nawet na pewno jest to monetka. A więc widać po oczyszczeniu już, że jest to dziesięć fenigów, cesarstwo, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok.
No, druga strona niestety zajazd. Zobaczymy, czy uda się to trochę wyczyścić. Ale mamy pierwszą monetkę, także zrąb na razie był, że tak powiem, marny, nic tu się nie trafiało, ale po chwili wpadła monetka, czyli już można powiedzieć, że wypad zaliczony. A tak przy okazji, niedaleko tej monetki znalazłem jakiś dziwny okrąg, krążek, nie wiem. Z jednej strony jest płaski, to leciutko wgnieciony, a drugi ma taki kształt nieregularny, jakby było to przestrzelone. Może się mylę, ale czemu by nie pofantazjować? Dobra, lecimy. No i wygrzebaliśmy Polmosa. Także pierwszy dzisiaj. Mam nadzieję, że ostatni. Tym razem trafił się czubek. To jest to pocisk tempołukowy. Strasznie skorodowany. A tak poza tym to niestety, ale tutaj poza tą monetką nic więcej nie wychodzi, także przemieszczamy się dalej. Słuchajcie, teraz trafiło się coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, to jakaś dupka, to jakaś spłonka. Tak jakby. Później w domu to obejrzę. I jak coś, to po prostu podpiszę, pokażę. Tym razem trafiło się coś łoto, to, to takiego. Nie wiem, co to od czego i w ogóle. Jakby, jakby ktoś wiedział, to proszę da, dać znać. Nie wiem. A teraz patrzcie. Ale widok, co? Skarbów nie ma, ale też jest zarąbiście. Mamy ciekawy sygnał w tych pięknych okolicznościach przyrody. I jest monetka. Kolejna dzisiaj. A więc nie będziemy aż tak bardzo wnikliwie szukać, bo jest to współczesne pięć groszy. Ale druga krągłość dzisiaj. Lecimy dalej. Więc mam kolejny pocisk tempołukowy. No tego tu będzie bardzo dużo, nie? Zobaczcie. Taki stan ogólnie marny.
I mamy kolejny. Wszystko tempo łukowe. Pierwsza wojna. Jak to powiedziała moja żona, ładnie szczeka, to kopiemy. Szczekał, szczekał i wyszczekał kolejny pocisk. I znowu. Jedni mają muszkietowe lasy, inni guzikowe, a ja mam kolcokowy. Nie wiem, który to, dziesiąty, piętnasty. Nie mam pojęcia. I tym razem po, po dużej ilości czubków trafiła się łuska. Wystrzelony Mauser. Także w końcu jakaś odmiana, ale militara, tak? Dobra. Coś innego. <laughs> Masakra, myślałem, że znowu będzie czubek, ale tym razem nie. I to całkiem płytko leżało. No i tym razem znalazła się jakaś tam konina, a dokładnie jakieś okucie od dyszla. Dobra, zabieramy i zmierzamy ku skarbom. Coś, znowu coś dziwnego. Powiem szczerze, że nie wiem, co to jest. Jakieś kurde ostrze od czegoś? Czubek? I to nie jest... Hm. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia. Dziwny kształt. Dziwny materiał. Dosyć ciężkie. Wygląda trochę jak jakiś grot. No nic. Oznaczamy miejsce. No i mamy kolejną monetkę. dziesięć groszy współczesnej. To takie całkiem świeże. Jeszcze błyszczy. Także trzecia monetka dzisiaj. Kolejny sygnał bijący na kolorek. Mam nadzieję, że tym razem nie jakaś pucha, ani kapsel. No i mamy kolejną łuskę od, od Mausera. Także dalej męczymy te rejony pierwszowojenne.
Dobra, zasypujemy dołek, lecimy dalej. Tym razem trafił się kawałek blaszki. Nie wiem, co to jest, ale ma takie jakby zdobienie. Cholera, nie wiem. Przeszukam tu jeszcze. Może znajdę resztę, bo to wygląda na łamane. Łącznie uzbierało się tyle elementów. Nie mam pojęcia, co to jest. Wszystko to są odłamki, to jest rozkruszone. Także już namiary zapisane. I do worka. Żona już mnie opuściła. Niestety jestem zmuszony dalej wędrować sam. I patrzcie, co teraz mam. Żeby tradycji stało się zadość. Tatra. Żeby tak monety wpadały jak kapsle od Tatry, to by wypady były rewelacyjne. No ale co zrobisz? Dobra, zabieramy. A więc patrzcie, kiedy już myślałem, że nic ciekawego nie wyjdzie, no bo nie ukrywam, że się trochę zniechęciłem, bo było bardzo nudno, to trafił się guziczek carski, z tego co widzę. Tak, caraczek, czyli kolejny już do kolekcji. Także uratował mi dzisiejszy wypad. Bo powiem szczerze, że po tych dziesiątkach pocisków to się naprawdę zniechęciłem. Ale mamy coś fajnego i <laughs> można wracać do domu. No cóż, humor mi się poprawił, bo już tak naprawdę byłem bardzo mocno zrezygnowany. No nic nie wychodziło, tak? Pociski, pociski, polmosy, jakieś kurde, nie wiem co jeszcze. Wypad <laughs> uratowany, tak? Także ja to ciągle powtarzam, że to nie jest tak, że wchodzicie do lasu i sypie jak na polu. No jednak w lesie trzeba się naprawdę nałazić, a zwłaszcza tutaj, gdzie już te miejscówki są dosyć mocno przetrzepane.
Na razie nie jest tak źle, jak się zapowiadało. I zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze jakiś sygnał się trafił. I patrzcie. I mamy kolejny fancik. I tym razem trafiła się jakaś klamerka od oporządzenia, zdaje się. Czyli, kurde, pół dnia, a właściwie cały dzień chodziłem nie na tej miejscówce. Ej, no fajna jest. Z tego co widzę, to chyba mosiężna. Jestem już na miejscu rozpakowany, więc zapraszam na krótkie podsumowanie. A więc tak, zacznijmy od tego, że troszeczkę polmosów wpadło, nie wyciągam reszty, bo po prostu już mi się nie chce. Eee, do tego różnego tam rodzaju złomki, jakaś konina z tego co widzę, nie wiem, jakaś maszyna chyba leśna, to to nawet nie wiem co to jest. Jakieś duperele, śruby, pierdoły. To także nie wiem co to jest, więc jakby ktoś wiedział, to dajcie cynę. No i lecimy dalej. To co było moim utrapieniem przez cały wypad, czyli od cholery czubków, nie? To są tylko te, które wykopałem, reszty nawet nie ruszałem, bo po prostu nie było sensu. O, do tego jakieś tam łuski się trafiały, czubek, ale ostry. Yy, co tam? To coś, co nie wiem co to jest. Nie wiem czym to może być. Ciężko powiedzieć. G P S strzelony, więc będziemy kombinować co dalej. Yy, tak, tutaj te blaszki, które wpadły, nie mam pojęcia, one są, one są zdobione, ale co to jest, to nie wiem, nie powiem wam. Znalazłem takich kilka sztuk właśnie w tym jednym dołku i no ciężko mi powiedzieć. Nie wiem. No dobra, ale lecimy dalej. Eee, co my tu jeszcze mamy? dziesięć fenoli, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, więc już jest monetka. Całkiem spoko. Dwa współcześniaczki, łącznie piętnaście groszy, czyli szału nie ma. Piwka nie wypijemy. No i pod koniec, gdy już myślałem, że nic nie wpadnie, że ogólnie wypadł do dupy, yy, no trafił nam się guziczek carski, kolejny do mojej kolekcji. Także już parę ich tutaj na tych terenach trafiłem.
No i na samym koniec już praktycznie wpadła ta klamereczka. Nie wiem od czego, podejrzewam, że to jest od jakiegoś oporządzenia, także też myślę, że okres pierwszowojenny. Dobra, więc to by było tyle z tych znajdek. Szału nie ma, ale tragedii też nie. A więc jeszcze raz. Wypadzik uważam, że całkiem fajny. Troszkę się nachodziłem, nie powiem, bo już jestem naprawdę porządnie zmęczony. Eee, fanty. Jakie są? Widzieliście. Tragedii nie ma, mogłoby być lepiej, ale i tak jest lepiej niż na przykład na poprzednim wypadzie, tak? Eee, dzień uratował tak naprawdę guzik i ta klamereczka. No i wcześniej ta monetka, bo inaczej to w ogóle byłaby tragedia. Ale nie ma co narzekać. Ważne, że połażone, ważne, że wypad zaliczony. Zamiast siedzieć w domu, tak? Dupę ruszyłem, poszedłem w teren, no i dotleniłem się przede wszystkim, tak? Także, no cóż. Oby następny był lepszy, a na pewno nie gorszy wypad. No i to by było na tyle, tak? Pamiętajcie o jakiejś łapce, o subiku, bo ostatnio zauważyłem, że troszeczkę się ruszyło na kanale i bardzo mnie to cieszy. Do następnego wypadu, do następnego filmu. Trzymajcie się jeszcze raz, wesołych świąt.